W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku w prowincji Dalarna w Szwecji doszło do jednego z najpoważniejszych wypadków górniczych. W środku nocy wioskę nawiedziło trzęsienie ziemi, które spowodowało powstanie ogromnego krateru nad kopalnią. W maju dwa tysiące dwudziestego roku miasto Kiruna doświadczyło największego wybuchu skał w historii Szwecji. Wynikające z tego trzęsienie ziemi spowodowało pęknięcia w ziemi, a stare miasto zostało przeniesione trzy kilometry dalej. W Kirunie znajduje się największa na świecie kopalnia podziemna, która powoduje ponad sto wstrząsów rocznie, których nigdy nie da się przewidzieć. W Nowej Kirunie grupa nastolatków zebrała się, aby pić i bawić się w pobliżu kopalni. Chłopiec przekracza ogrodzenie, aby załatwić potrzebę, ignorując ostrzeżenia przyjaciół, że jest to obszar zabroniony. Przed nim znajduje się bardzo głęboka linia uskoku i przeraża go, gdy zaczyna się trząść. Wkrótce dwóch innych nastolatków przekracza ogrodzenie, aby poszukać swojego przyjaciela. Wpatrują się w linię uskoku i prawie upadają, gdy chłopiec ich przestraszył. Duet z gniewem odpycha go za jego zły żart i zauważa na ziemi owady uciekające z pęknięcia. Chłopak przygotowuje się do odejścia, ale kiedy się odwraca, następuje kolejne drżenie i dwójka znika. Następnie chłopak klęka, aby obejrzeć szczelinę, słysząc kolejne trzęsienie, po czym również upada. W mieście Tage przygotowuje tort urodzinowy dla swojego syna Simona. Martwi się, ponieważ chłopiec nie wrócił po wyjściu z przyjaciółmi poprzedniego wieczoru i nie odbiera telefonu. W międzyczasie szefowa bezpieczeństwa kopalni, Frigga, przeprowadza rutynową kontrolę sprzętu górniczego, gdy otrzymuje telefon z informacją, że w pobliżu kopalni miało miejsce lekkie trzęsienie ziemi. Wyjaśnia, że po ostatnim incydencie góra jest nadal niestabilna i takie niewielkie wstrząsy są naturalne. Chwilę później Frigga robi sobie przerwę w pracy, aby obejrzeć stare rodzinne wideo. Wtedy ona i Tate byli jeszcze małżeństwem, a Simon miał wspaniałe urodziny. Ostatnia wiadomość od Simona została wysłana wczoraj wieczorem i był on na nią bardzo zły, ale ona nadal wysyła mu życzenia urodzinowe, zakładając, że jest u Tate'a. Następnie Frigga odbiera swojego chłopaka Dabira z dworca kolejowego. Podczas podróży powrotnej do miasta Dabir komentuje stan góry, a Frigga wyjaśnia, że ludzie powoli się wyprowadzają. W końcu kopalnia spowoduje tak duże zniszczenia lokalnego terenu, że nikt nie będzie mógł mieszkać w tej okolicy. Nagle natrafiają na grupę protestujących blokujących ulicę. Chcą, aby zaprzestano wydobycia, aby ludzie nie stracili swoich domów. Frigga po prostu jedzie dalej, aby zmusić ich do ustąpienia, jednak Mika pozostaje na miejscu, a nawet kładzie się na ziemi, przez co samochód prawie ją przejeżdża. Wtedy Frigga wychodzi, aby ją skarcić, ujawniając, że Mika jest jej córką. Dochodzi do kłótni, ponieważ może to spowodować utratę pracy przez Friggę, a Mika zwraca uwagę, że nie jest to ważniejsze niż bezpieczeństwo ludzi. Przerywa im jedna z sąsiadek, która wkrótce może stracić swój dom, ale nadal chce, aby wszyscy się dogadali. Kiedy wracają do domu, Frigga zauważa, że Mika przykleiła gumę do zdjęcia, aby zakryć twarz Tejdzia. Ona i Dabir próbują zbliżyć się do siebie, ale przerywa im kolejne lekkie trzęsienie ziemi, więc Frigga sprawdza radar w swoim telefonie. Wartości są niskie, co potwierdza, że to tylko góra dostosowuje się do siebie, jak zwykle. Później Dabir zauważa pęknięcia na suficie i martwi się o to, jak trzęsienia wpływają na miasto.
Frigga słyszy, jak psy sąsiadów szczekają jak szalone na zewnątrz, co jest niezwykłym zachowaniem. W tym momencie pojawia się Tage i wyjaśnia, że nie może znaleźć Simona. Sytuacja staje się niezręczna, gdy widzi Dabira, a Frigga jest zmuszona przedstawić ich sobie. Następnie przybywa Mika ze swoją dziewczyną Ailą i narzeka, że Dabir jest tam, podczas gdy oni mieli świętować urodziny Simona jako rodzina. Grupa zakłada, że Simon wrócił potajemnie do domu po wyjściu z przyjaciółmi, więc zabierają tort do jego pokoju, aby zrobić mu niespodziankę. Jednak Simona tam również nie ma, a Tate zauważa, że brakuje również jego konsoli do gier wideo. W tym momencie Frigga odbiera telefon od matki najlepszego przyjaciela Simona, która również nie może znaleźć swojego syna. Frigga obiecuje, że zadzwoni, jeśli dowie się czegoś nowego. Nagle w okolicy dochodzi do trzęsienia ziemi, które przez kilka sekund wstrząsa domem i powoduje pęknięcia w ścianach. Frigga i Tate sprawdzają numery na swoich telefonach i zauważają, że sytuacja się pogarsza. Następnie dzwonią do nich z kopalni z prośbą o pomoc, ponieważ trzęsienie ziemi spowodowało zawalenie się kopalni. Przed wyjściem Frigga mówi Mice, żeby znalazła swojego brata. Wychodząc, dorośli zauważają, że psy szczekają coraz głośniej i biegną w kierunku przeciwnym do góry. Podczas podróży Tate zadaje Dabirowi kilka niewygodnych pytań, ale Dabir jest zdecydowany zachowywać się przyjaźnie. W kopalni pracownik przekazuje szczegóły. Ponad tysiąc osób zostało już ewakuowanych, ale sto dwanaście osób nadal utknęło między poziomami pięćset dwadzieścia a siedemset pięćdziesiąt. Kontaktują się z ekipą ewakuacyjną, która potwierdza, że wszyscy są w drodze na górę, z wyjątkiem ostatnich dwudziestu dwóch osób. Frigga ma dużo pracy i mówi Dabirowi, że spotka się z nim później, więc on postanawia wyjść. Tage idzie za nim i mówi mu, że Frigga jest żonata ze swoją pracą, więc nie powinien oczekiwać od niej zbyt wiele. Zwraca też uwagę, że jego dzieci nie potrzebują nowego ojca, a Frigga nie podpisała jeszcze dokumentów rozwodowych. Następnie Tate dołącza do Friggi i Eriki w samochodzie, aby wjechać do głównego tunelu kopalni. Frigga nie może się powstrzymać od powitania tablicy na ścianie upamiętniającej jej zmarłego ojca. W południe samochód dociera do głębokości pięciuset dwudziestu metrów pod ziemią i cała trójka musi kontynuować podróż pieszo. Spotykają pracownika z dronem, który śledzi gruz, aby znaleźć miejsce zawalenia się kopalni. Zaczynają przeszukiwać teren, słysząc jednocześnie dudnienie na powierzchni. Kiedy Frigga delikatnie uderza młotkiem w ścianę, natychmiast osypuje się na nie sterta kamieni. Kobiety są oszołomione przez kilka sekund, ale na szczęście odnoszą tylko kilka zadrapań. Następnie Frigga sprawdza nową dziurę w ścianie i ze zdziwieniem zauważa, że po drugiej stronie jest pustka. Wysyłają drona i odkrywają, że pustka jest ogromna. Dron bada prawie dwa kilometry i grupa zdaje sobie sprawę, że dziura rozszerza się w kierunku miasta, więc Erika decyduje, że muszą się ewakuować. Tage uważa, że ewakuacja to trochę zbyt radykalne rozwiązanie, więc Frigga musi wyjaśnić, że miasto wkrótce się zawali. Zespół kieruje się w stronę wyjścia, gdy słyszy dudnienie. Frigga dotyka ściany, aby przeanalizować sytuację, a gdy dudnienie nasila się, każe wszystkim biec. Gdy tunel zaczyna się zawalać, grupa biegnie tak szybko, jak to możliwe i udaje jej się ukryć w komorze ratunkowej w ostatniej chwili. Tymczasem Mika nadal szuka Simona i dowiaduje się od innego nastolatka o imprezie.
Próbuje zadzwonić do brata, ale ten nie odbiera. Spacerując po mieście, Mika ciągle nadeptuje na owady. W domu Ayla i jej rodzeństwo również zauważają mnóstwo owadów biegających, jakby próbowały uciec. Nagle w piaskownicy otwiera się dziura i mały chłopiec utknie w niej, powoli opadając. Ayla natychmiast biegnie na ratunek bratu, ale dziura nadal pochłania jego trójkołowy rower. W remizie strażackiej Dabir również odczuwa trzęsienie ziemi. Strażacy otrzymują dziesiątki zgłoszeń dotyczących problemów spowodowanych wstrząsami, takich jak pęknięte rury wodociągowe, zbiegłe psy, plagi owadów i autobus, który utknął w szczelinie w jezdni. Dabir jest zaskoczony, słysząc, że życie w Kirunie zawsze tak wygląda, a jego nowy szef mówi mu, żeby zastanowił się, czy naprawdę chce się tu przeprowadzić. Wspomina również, że Frigga i Tage przez lata wielokrotnie się przeprowadzali. W końcu Mika sprawdza swój samochód i znajduje w nim śpiącego najlepszego przyjaciela Simona oraz kilka pustych butelek na tylnym siedzeniu. Chłopiec nie chce otworzyć drzwi, więc Mika rozbija szybę kamieniem. Ayla pojawia się, aby go skarcić, dochodzi do kłótni, a chłopiec wykorzystuje okazję, aby uciec. Mika przerywa rozmowę, aby go dogonić. Kiedy przechodzą przez ulicę, Dabir prawie potrąca ich swoim samochodem. Mika powala chłopca na ziemię, a Dabir rzuca się, aby ich rozdzielić, zanim sytuacja się zaostrzy. Chłopiec wyjaśnia, że nie ukradł samochodu Miki, Simon go używał, więc pożyczył go, aby przespać się w nim po nadmiernym spożyciu alkoholu. Podaje jej lokalizację imprezy i opowiada, jak wszyscy w jakiś sposób zniknęli. Następnie Mika prosi Dabira o oddanie samochodu, a kiedy ten wyjmuje kluczyki z kieszeni, przypadkowo upuszcza pudełko z pierścionkiem zaręczynowym. Mika wie o niepodpisanych papierach rozwodowych i mówi Dabirowi, że jej mama robi to tylko po to, żeby zirytować jej tatę. Duet udaje się razem na miejsce imprezy w pobliżu kopalni i słyszy dzwoniący telefon. Przekraczają ogrodzenie, aby podążać za dźwiękiem i odkrywają ogromną szczelinę w ziemi. Spoglądając w dół, widzą dzwoniący telefon na skale, co pozwala im zrozumieć, co stało się z uczestnikami imprezy. Na ziemi leży jeszcze jeden telefon, więc Mika postanawia zadzwonić do Simona, aby go zlokalizować. Nie słyszą jednak jego telefonu. Dabir dzwoni również do swojego szefa w remizie strażackiej, aby poinformować go o swoim odkryciu. W komorze ratunkowej kopalni zespół oddycha za pomocą masek tlenowych. Rozmawiają o tym, co należy zrobić i zdają sobie sprawę, że nie mogą czekać na ratunek, ponieważ muszą jak najszybciej ostrzec mieszkańców o zbliżającym się niebezpieczeństwie. Kiedy hałas na zewnątrz ustaje, opuszczają komorę ratunkową i rozglądają się, aby odkryć, że skały zablokowały wyjście. Erika przypomina sobie o drabinach ratowniczych, a Tate zwraca uwagę, że nie były one używane od dwudziestu lat, ale nie mają innego wyboru. Zespół kieruje się więc do innego tunelu, aby spróbować znaleźć schody, jednak spadające skały zablokowały również tę drogę. Widzą między skałami dziurę, która wygląda niebezpiecznie, ale może być ich jedyną szansą na ratunek. Frigga zaczyna się przez nią czołgać, zwalniając tylko wtedy, gdy słyszy ruch skał. Po pewnym wysiłku udaje jej się dostać na drugą stronę.
Następnie jest Tate, ale bez względu na to, jak bardzo się stara, musi wrócić, ponieważ cierpi na klaustrofobię, która wywołuje u niego atak paniki. Frigga każe mu pomyśleć o Simonie i zaczyna śpiewać rodzinną piosenkę, aby go uspokoić. Następnie Tage postanawia spróbować ponownie, ale w środku tunelu utyka i zaczyna panikować, czując ścianę wokół siebie. Sfrustrowana Frigga wraca do dziury, aby mu pomóc, ale Tate traci przytomność. Na szczęście Frigga udaje się wyciągnąć go gołymi rękami, a kiedy Tate się budzi, dziękuje jej uściskiem. Facet z dronem bez problemu przechodzi przez dziurę, ale kiedy Erika próbuje zrobić to samo, na jej nogę spada kamień, unieruchamia ją. Frigga czołga się, aby jej pomóc, jednak spadają kolejne kamienie i powoli miażdżą Erikę na śmierć. Gdy Frigga krzyczy z rozpaczy, mężczyźni muszą ją wyciągnąć, zanim ta dziura również się zawali. Następnie cała trójka znajduje schody i w końcu udaje im się opuścić tunele. Frigga natychmiast dzwoni do Miki, który opowiada jej o wielkiej szczelinie. Zdesperowana Frigga wyjaśnia, że miasto się zawali i namawia córkę do opuszczenia go, ale Mika martwi się o Ailę i zamiast tego wraca do miasta. Dabir próbuje ją powstrzymać, ale bezskutecznie i denerwuje się, gdy widzi spadający słup oświetleniowy. Frigga prosi pracowników kopalni o uruchomienie systemu ostrzegawczego. W mieście rozlega się syrena, a mieszkańcy otrzymują es em esy z poleceniem ewakuacji. Wkrótce na ulicach tworzy się korek, ponieważ wszyscy desperacko próbują opuścić miasto. Tage i Frigga wrócili, aby poszukać córki, a czekając w korku, Tage mówi, że po tym wszystkim odejdzie i pozwoli Fridze rozpocząć nowe życie z Dabirem. W tym momencie Frigga dostrzega w tłumie nastolatka i myśli, że to może być Simon, więc Tate wjeżdża na chodnik, aby go dogonić. Omija grupę ludzi, ale w końcu nie ma już miejsca na samochód, więc muszą kontynuować pieszo. Tłum natychmiast otacza Friggę, domagając się wyjaśnień. W tym samym czasie Mika znajduje Ailę i opowiada jej, co się dzieje, nakłaniając ją do szybkiego opuszczenia miasta. Na zewnątrz Dabir widzi starszą panią, która zemdlała, i próbuje jej pomóc. Nagle na ulicach całego miasta zaczynają pojawiać się pęknięcia. Mika wsiada do samochodu z Ailą i jej babcią, ale kiedy próbuje odjechać, nie może tego zrobić, ponieważ opona utknęła w szczelinie. Wkrótce miasto zaczyna się trząść, a okna w budynkach pękają. Podczas gdy Frigga i Tate namawiają tłum do ucieczki, pęknięcia powiększają się i zaczynają pochłaniać samochody. Dabir biegnie z powrotem do swojego pojazdu, aby pomóc starszej pani, podczas gdy Ayla próbuje pomóc Mice, której pas bezpieczeństwa utknął. Frigga widzi to z daleka i próbuje do nich pobiec, ale tłum panikuje i spowalnia ją. Samochód zapada się w szczelinę, jednak Dabir nadal na niego wskakuje i po pewnym wysiłku udaje mu się wyciągnąć również Ailę. W tym momencie wszyscy są zszokowani, widząc, jak góra się zawala. Powoduje to ogromne osunięcie się ziemi, które powoli zbliża się do miasta. Dabir wsiada do samochodu i przecina pas bezpieczeństwa, aby on i Mika mogli uciec przez okna.
Następnie cała rodzina łączy się i biegnie razem, pomagając każdej osobie, która upadła lub jest zbyt zszokowana, aby się poruszać. Ayla bierze wózek z dzieckiem od zamarzniętej matki i sama go pcha. Frigga martwi się, gdy widzi, jak samochód przejeżdża nastolatka, za którym wcześniej podążała. Osuwisko wkrótce dociera do miasta, natychmiast niszcząc każdy budynek, który dotyka, tworząc ogromne chmury dymu i likwidując osoby poruszające się wolniej. Po kilku minutach osuwisko w końcu się zatrzymuje, a ocalali mogą wreszcie złapać oddech. Mika widzi wózek wypadający z dymu i załamuje się, gdy zdaje sobie sprawę, że Ayla wpadła do dziury. Frigga i Tate sprawdzają nastolatka zlikwidowanego przez samochód i odczuwają ulgę, widząc, że to nie Simon. Następnie skupiają się na pocieszaniu Miki. Chwilę później cała operacja ratunkowa przejmuje miasto, aby ratować ocalałych, a wkrótce szpital jest przepełniony. Frigga nadal szuka Simona, ale nie może go znaleźć wśród uratowanych osób. Nastolatek podsłuchuje ją i informuje, że Simon jest w szkole na imprezie z przyjaciółmi, gdzie grają w gry wideo, co wyjaśnia brak konsoli. Dabir poświęca chwilę na modlitwę, a Tage dołącza do niego, aby podziękować mu za uratowanie córki. Kiedy widzi pierścień w dłoni Dabira, kradnie go i wkłada do własnej kieszeni, mówiąc, że nie może tego zrobić swojej rodzinie. Dabir natychmiast rzuca się na niego i zaczynają walczyć na podłodze. Mika nie udaje się ich rozdzielić i wzywa Friggę, która natychmiast każe im przestać. Następnie rodzina opuszcza szpital, aby poszukać Simona i jest zszokowana widokiem ogromnego krateru pozostałego po zawaleniu się góry. Kiedy docierają do szkoły, przy drzwiach znajdują nastolatka, ale jest on zbyt zszokowany, aby odpowiedzieć na pytania. Rodzina wbiega do środka, zauważając chaos i zniszczenie wszędzie wokół. Korytarz, który powinien zaprowadzić ich do pracowni komputerowej, jest pełen gruzu, więc muszą przejść przez niego ostrożnie. Mika znajduje ciało i jest zdenerwowana, gdy zdaje sobie sprawę, że to jego kolega z klasy. Nagle słyszą głos Simona dochodzący z końca korytarza, więc Dabir zgłasza się na ochotnika, aby przejść pierwszy i sprawdzić, czy nie ma żadnych zagrożeń. Niestety korytarz jest zablokowany i Dabir musi powstrzymać Mikę przed czołganiem się przez otwory wentylacyjne. Frigga podejmuje się wspinaczki, a Tage przywiązuje ją liną, podczas gdy oni dyskutują o swoim związku. Wydaje się, że są bliscy osiągnięcia kompromisu, ale przerywa im kolejne osuwisko gruzu spadające z kanałów wentylacyjnych. Mężczyźni postanawiają znaleźć inną drogę, jednak Frigga dostrzega małą dziurę i natychmiast się w nią zanurza. Reszta gruzu osuwa się za nią, oddzielając ją od rodziny. Po zapewnieniu pozostałych, że nic jej nie jest, Frigga rozpoczyna poszukiwania i znajduje kolejne martwe nastolatki. W laboratorium komputerowym odkrywa dziewczynę przebitą metalowym prętem i swojego syna Simona uwięzionego w dziurze w zlewie. Nagle część podłogi zapada się do dziury, ale na szczęście Simonowi w ostatniej chwili udaje się uciec. W tym momencie rodzinie udaje się przesunąć część gruzu, aby również przejść przez korytarz. Po przykryciu ciała kurtką Tage oddaje pierścień Dabirowi. Wchodzą do pokoju i widzą Friggę rzucającą kabel w kierunku dziewczyny, która znajduje się po drugiej stronie dziury. Kiedy ta próbuje go złapać, jej ruchy powodują dalsze zawalenie się podłoża, a strzał ją likwiduje.
Następnie Dabir chwyta wąż i owija go wokół Friggi, aby wszyscy mogli wspólnie opuścić ją do dziury. Kiedy znajduje się w odpowiedniej odległości, zaczyna machać wężem. Cały ciężar powoduje kolejne zawalenie się podłogi i dziewczyna leci prosto na metalowy element, który przebija jej nogę. Ból jest nie do zniesienia, ale Dabir mówi jej, żeby nie wyjmowała go, bo wykrwawi się. Kawałki podłogi nadal się zapadają, a ciało dziewczyny również wpada do dziury. Simon patrzy z przerażeniem na dziurę, po czym zauważa, że Frigga zaraz straci przytomność z bólu, więc rozmawia z nią, aby nie zasnęła. Rozmawiają o swojej ostatniej kłótni i godzą się. Pozostali przynoszą kolejny wąż, aby zabezpieczyć podłogę, jednak przeciwna strona nadal się załamuje i duży mebel wpada do dziury. Na szczęście kabel sprawia, że mebel zawisa w połowie. Skała, na której utknęła Frigga, również zaczyna się załamywać, więc Simon wskakuje na wiszący mebel i ostrożnie przechodzi na drugą stronę. Teraz może trzymać się skały, aby zapobiec upadkowi matki. Mika zauważa przewróconą kolumnę i zsuwa się do leja krasowego, skacząc w ostatniej chwili, aby dotrzeć do swojej rodziny. Owijają pasek wokół nogi Friggi, aby zaimprowizować opaskę uciskową, a teraz rodzeństwo może zepchnąć ją z metalowego elementu. Frigga krzyczy z bólu i w końcu traci przytomność. Rodzeństwo szybko ją przenosi i budzi. Następnie Frigga owija wąż wokół Simona, a mężczyźni wyciągają go z dziury. Krawędź zapadliska również zaczyna się łamać, więc Mika i Frigga nie mają innego wyboru, jak tylko wskoczyć na wiszące meble. Ich ciężar obciąża kable, więc Tate pędzi, aby zapobiec ich ześlizgnięciu się. Dabir i Simon szybko wyciągają Mikę za pomocą węża, ale Frigga zajmuje więcej czasu. Tage zauważa iskrę na kablach, ale nie chce puścić. Mówi swojej rodzinie, że wszystko jest w porządku, po czym zostaje porażony prądem i traci przytomność. Meble zapadają się do dziury zaraz po tym, jak Dabir wyciąga Friggę. Simon biegnie sprawdzić, co z Tage'em, a Dabir podąża za nim, aby przeprowadzić resuscytację. Tage szepcze coś do Dabira, zanim traci przytomność. W tym momencie w końcu przybywa ekipa ratunkowa, ale niestety Tage nie przeżył. Po wyjściu na zewnątrz ratownicy medyczni zajmują się ocalałymi. Dabir wyjmuje pierścionek i wymienia spojrzenie z Friggą. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.